Ja jestem Carver i zapraszam was wszystkich do kolejnego, chyba już czwartego odcinka serii Zagrajmy w Fallout 1. Tak o, i w dzisiejszym odcinku chciałbym poświęcić ogólnie ten odcinek na to, żebyśmy udali się do cienistych piasków, czyli Sandy Sands, bo okazało się, że ja mam tam niedokończone sprawy po prostu i chciałbym je jak najszybciej dokończyć, żebyśmy mogli się w końcu udać do hubu, ale hub to już chyba będzie na następny odcinek. A powiem wam szczerze, że będę robił zapasy na odcinek i gdzie ja miałem iść do bramy. Dobrze, i podejdziemy chyba do niego. Dzięki Darmie, że tu jesteś, przybysz. Moja dziewczyna, Tandy, córka Radesza, została porwana dla nas, że gdzie jej znajdę. Dobrze, przyprowadzę ją. Czyli tak o, czyli dzisiaj głównie może nie będziemy musieli z nimi wojować, ale jak będziemy musieli, to no co to jest? Co nas tu chce zjeść? Nie no, kretoszczury, ale zobaczcie, ja już tutaj mam taki wybitniejszy bardziej skład, czyli Len. Co ty ich na hita będziesz patrz, Len, ten piesek idzie ze mną. Chyba nie chce mnie zabić. Pa, idzie. Tu się wraca. Dawaj piesku, dawaj piesku. Dobra, ja po prostu spróbuję tutaj uciec, oni niech sobie zawalczą. I już chyba mi się uda. Dokładnie tak. I właśnie otrzymałem w tym momencie. Czwarty już będzie to level chyba. Poczekajcie, wejście do obozu. Tutaj zostawimy na razie. I tak o. I będzie tak o, ręczna broń palna. Kradzież. Handel, tyk. Tyk, tyk. Tyk. Co ty robisz? Tyk, tyk. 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 Oczywiście handel to my chyba tutaj mamy. Mam palcu. Dobra. Mam nadzieję na to, że mój pies będzie chciał przywrócić sobie tego. Czy ja wziąłem psa z tym? A dobra, nie, w sumie ochłap zawsze się przydać. Dzień dobry, niczego, tylko się rozglądam, więc rób to gdzie indziej. I ja właśnie wystąpię akurat do tego ich szefa. Mam armię sporą, to wiesz. Zapiszę grę. Chcę, żebyś uwolnił dziewczynę. Coś z tobą... Nie, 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 nie. Co ty ja wziąłem?
Dobra, i gdzie ja mam go walnąć? Tak w pierś. I jeszcze raz w pierś. Kurde. Naprawdę nie mam żadnej broni? Lolo, gołoci mnie debil. Głowę mu w czachę wali. Zacny cios. Nie, naprawdę, nie, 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 dobra, dobra, dobra. Przybyłem pokoju negocjować. Chcę z walczyć? Naprawdę ja muszę walczyć o nią? Przecież ja mu nic nie zrobię. Czekaj, wezmę, zmienię i może na kopa wezmę. Muszę tu coś... Kurde, no naprawdę! Nie, czekaj, czekaj, czekaj. No nie może być tak, no. Chcę, żebyś umarł, chcę, żebyś był... Tandy. Tandy. Tandy? Więzień, więzień. Więzień. Jo. Jo. A, kurde, caps lock. Nie, może wynegocjuję z nim to, kurde. Mógłbym zapłacić naprawdę zacną sumkę za niego. Czekajcie. Dobra, nie, niech się nie rozstrzygnie ta bitwa. Może spróbujemy po prostu na technikę po cichu. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, czyli będziemy teraz próbować z moim słabym otwieraniem zamków po prostu to otworzyć. Otwieram zamek. Dobrze. Wnośmy się. Wnośmy się stąd. Ty nie chcesz ze mną walczyć, prawda? Ty sobie robisz tylko jaja, nie? Dobra, muszę oddać tą turę niestety. Mój pies się z nią rozprawi do ostateczności. Bardzo dobrze zrobiłeś. O nie, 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 nie. Gdzie do mojego psa? Gdzie do mojego psa? Zobaczymy, czy ci się to spodoba. Oczywiście, że nie. Bardziej się postaraj.
Ja zabił ją. Dobry mam ten team, naprawdę. W takiej sytuacji to my... Brak amunicji, cholera. Dobra, no to... A potrzebuję 5... Dobra. Kurde, gdyby nie ta głupia amunicja. Len, tylko mi nie zgin. Zdejmuj śmiecia, zdejmuj śmiecia, dokładnie tak. Nie, bo... Gdzie mojego psa ruszysz? Czekaj, czy on żyje? No co ty, psie, głupi jesteś? Kurde, muszę się tak... No, nie trafia. No nie, to boli. Karki. Zmarnowany wysiłek. A! Dobra, zabiorę. No właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, że mam zbroję fajną i Desert Deagle'a. No ale zaraz wam pokażę. Tylko tego najpierw trzeba ciula okraść. Ten pancerz mógłby się dalej nadawać do handlu, może. I tak, bierzemy to. Amunicję miała. Prawda, jakaś dziwna, ale zawsze jakaś. O, właśnie mam Desert Deagle'a, ale ja wolę mimo wszystko z tej broni korzystać. Trochę wprawy. I masz tą broń jak ta. Pa, tak, z włóczni teraz na mnie. Tak jest, tak jest, tak jest! Cholera, trzeba się cofnąć. Moi towarzysze co zrobili? No co jak co, no, co jak co, ale mój pies jest bardzo dobry w walce, bardzo dobrze, że go w ogóle uzyskałem. Patrzcie, oni to są geniusze po prostu. Idzie Tandy. Czy jaki tam... No nie, idą tu na mnie. Trzeba będzie szybko uciekać. Kurde, czemu drzwi nie zamknąłem, ty debili? O, idzie też Tandy. Na szczęście ma tam noże, tylko wiesz, sama nie mogła stawić oporu, nie? Gdzie ona by tam sama opór stawiła, ty? Dobra, ja spróbuję stąd spadać już. Ty, tylko mi psa zabij, ty.
Ładnie, ochłap, ładnie. Dawać. Kurde, przeciwnik się zbliża. Pa, ten już ewakuację zarządził. A ochłap idzie go do końca wybić. Dokładnie tak, jak to powinien zrobić. Tak jak ja to powinienem zrobić, ale... No po prostu no... No nie da się. Po prostu ja... Oni niech sobie walczą. Tylko chłapa niech mi. Ta dupa jest moja. Dobra, dobra. Ja się wyleczę później po walce, mam nadzieję. O! O. Widzicie, czyli bardzo dobry jednak mam skład. Tandy nam się nie przyda kompletnie. Po prostu ją oddamy. Bo to w ogóle ogólnie naszym celem misji. I dobra, no i idziemy tutaj teraz do Shendy Shen, czyli co to były cieniste piaski. Tak, a później udamy się do... Gdzie ja poszedłem? Nie... Jaki face pan powinien teraz być, nie? Tylko że ja nie umiem tak dodać, ale to taki fajny face, bo taki powinno być. Co to kurde jest? Ech. Boję się, żeby jej nie zabić. Ale padać! Kurde wy, rad skorpiony. Raz to wy do dupy potraficie się dobrać. To się na mnie rzucasz od razu. Ochła, pomóż mi tu. Ulegasz zatruciu. Na szczęście mam antidotum. Kurde. Dobre. A Len, co ty możesz zdziałać? Coś możesz go dobić? A ja spróbuję jego. No i gitara. I zobaczymy tylko, czy ten gościu coś miał. Tak, miał kapsle. Bardzo dobrze jednak takich ludzi. 1440 kapsli, zapomniałem wam się pochwalić. Zdobyłem. Musiałem to po prostu się pochwalić. Po prostu musiałem. Dobra, tutaj bierzemy, o, się tutaj podleczymy. Jeszcze antidotum, bo jestem zatruty. Minus 7 poziomu zatrucia. Zatruty jeszcze jestem? Nie, raczej nie. No. Nie będę żygał ani nic. Dobrze, czyli wracamy do cienistych piasków i w cienistych piaskach, tak mi się zdaje, skończymy odcinek. No ale nie martwcie się, nagram wam kolejny już od razu po tym odcinku, postaram się, ale nic nie obiecuję. No wiecie, zawsze może mi coś przeszkodzić. No a więc do cienistych piasków odstawimy tędy.
Idź tędy, idź. Całe miasto jest ci wdzięczne za pozbycie się rad skorpionów. Czego się dowiedzieć? Czekaj, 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 ona może musi to podejść. Albo do Aradesza może trzeba z tym iść, ty, z nią. Albo może do niej jednak. Kurde, naprawdę, nie wiem. Cieniste piaski to pokojowa wspólnota, mamy brać Polak. Gdyby nie bandyci rad skorpiony, nie mielibyśmy żadnych kłopotów. I oczywiście ją przyprowadziliśmy. Tak, za pozbycie rad skorpionów mi dziękujesz. Do Aradesza chyba trzeba iść. Nie wiem. Patrz, mój pies na pewno wczuje się tutaj w swoje klimaty. Kurde. Witaj, witaj. I do Aradesza. Jeszcze coś nam podaruje.
I will be forever in your debt for your courage and until we meet again, my
Czekaj. Mam nagrodę? Kapsle? 1940 mamy. I tak o, jakoś mówiłem, ja zakończę to może ten odcinek. Żegnam się z wami i zobaczymy się w... Usłyszymy się w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Fallout 1. Żegnam się z wami, cześć i na razie, hej!